Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiejszego stajennego vloga zaczynamy sobie od unboxingu olbrzymiej paczuszki od Horse and Pony. Jest ona naprawdę bardzo ciężka. Ja oczywiście wiem, co znajduje się w środku i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć to na żywo, także nie przedłużając, bierzemy się za otwieranie. Okej, udało mi się otworzyć już paczuszkę, ale otworzyłam ją oczywiście do góry nogami, także brawo ja. Trudno, także bierzemy się za otwieranie od spodu. Powiem Wam szczerze, że ja naprawdę uwielbiam sklep jeździecki Horse and Pony i to nie tylko dlatego, że mam z nimi współpracę, ale dosłownie za każdym razem przesyłka jest tak ekspresowa, że zamawiam dzień wcześniej, a kolejnego dnia paczka jest już u mnie, także wielkie propsy Horse and Pony za to, naprawdę przeszybka wysyłka, jeśli potrzebujecie czegoś pilnie, to naprawdę Horse and Pony daje radę. Ja bardzo dziękuję oczywiście za kolejną ekspresową przesyłkę, a Wy pamiętajcie, że jeśli chcecie zrobić również zakupy w sklepie jeździeckim Horse and Pony, to wszystkie moje kody znajdziecie poniżej w opisie. Zawsze fajnie kupić coś z rabacikiem, ja tam lubię. Dobra, bierzemy się za unboxing. Pierwszą rzeczą, yy, przez którą prawdopodobnie ta paczka jest aż tak ciężka, jest sól himalajska dla Blandorka. Ta sól chyba ma około dwóch czy trzech kilo. Jest taka naprawdę bardzo duża. I ma oczywiście również sznureczek do przywiązania, także można ją przywiązać do boksu na spokojnie i konik może sobie ją lizać. Ja widzę, że Blandorek naprawdę bardzo lubi wszelkiego rodzaju sole. Ja na początku w sumie jak on przyjechał, to kupiłam mu gryzaki, które oczywiście już są całe obgryzione. I po środku właśnie była lizawka, którą on w sumie cały czas liże, podgryza, także widzę, że e, naprawdę bardzo lubi takie rzeczy i najwidoczniej po prostu tego potrzebuje, więc ja zamówiłam mu taką olbrzymią sól. Kolejnym preparatem jest żel chłodzący na nogi. Ja z tych żeli naprawdę bardzo często korzystam. Bardzo dbam o to, żeby te ścięgna się w żaden sposób tam nie przegrzewały ani nic i właśnie po takich mocniejszych treningach naprawdę bardzo fajnie się to sprawdza. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy Wy również korzystacie z żeli chłodzących, czy może chłodzicie nogi wodą, czy może wcale nie chłodzicie. Dajcie znać, jakie Wy macie na to sposoby. O ja! Dobra, już wiem, co to jest, bo zastanawiałam się, co to jest. Kolejną rzeczą są wodze, na które czekałam, bo były one zamówione dla mnie pod zamówienie właśnie. I są to wodze, słuchajcie, gumowe od Equiline. Ja jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak one się będą sprawdzać, bo wyglądają naprawdę bardzo solidnie. Nie no, są naprawdę sztosowe. Powiem Wam, że ja naprawdę uwielbiam gumowe wodze i to jest chyba mój ulubiony rodzaj wodzy. Najlepiej, najstabilniej leżą w ręku. Jestem bardzo ciekawa, jak będą się one sprawdzać. Tak jak mówiłam, są to wodze od Equiline, więc myślę, że jakościowo tutaj będzie top i nie mogę się doczekać, żeby je przetestować. I mam tutaj jeszcze dwie ostatnie rzeczy. I jest to coś, co w sumie jest aktualnie bardzo potrzebne. Są teraz już coraz ładniejsze pogody, coraz więcej słoneczka, a to oznacza też niestety coraz więcej robactwa. I tutaj zamówiłam coś, co Blandorkowi na pewno bardzo, bardzo się przyda, a mianowicie maska i derka siatkowa na muchy. I już Wam pokazuję, jak to wszystko się prezentuje. Maskę zamówiłam od Equiline. Szczerze mówiąc, stwierdziłam, że wolę zainwestować w maskę troszkę więcej, a żeby była ona faktycznie, wiecie, fajna, użyteczna, żeby może też tak w oczy nie wchodziła, bo niektóre te maski potrafią niestety zaginać się w okolicy oczu i wchodzić do oczku, do oczków <laughs> dla koni. No i przede wszystkim też e, myślę, że ta powinna przetrwać naprawdę dużo, bo jakościowo wydaje się naprawdę fajna. Już Wam pokazuję, jak wygląda. No powiem Wam, że ta siatka naprawdę jest porządna. <laughs> Dobra, możecie zobaczyć, jak to się prezentuje. Tutaj mamy też dodatkowo zasłonkę na chrapki, którą można odpiąć bądź zostawić, bo ona jest bodajże na rzep. Sama siatka w sobie jest naprawdę świetnej jakości. Czuć, że jest ona taka naprawdę solidna i myślę, że Blandorek ogólnie będzie wyglądał jak taki mały pszczelarz w niej, ale ważne, żeby była użyteczna i żeby chroniła mu faktycznie, faktycznie oczka, żeby przyjemniej mu się na ten padoczek wychodziło. Uszka mamy zrobione również z siateczki, więc są one chronione i od środka wszystko jest podszyte takim milutkim materiałem w każdym miejscu, żeby konik się nie obcierał i żeby było mu wygodnie. Także myślę, że ta maska naprawdę świetnie się sprawdzi, wygląda na taką top, top, top i wizualnie, i wiecie, jakościowo, także mam nadzieję, że Blandorkowi się spodoba. I tutaj mam już ostatnią rzecz. Jest to y, derka siatkowa od Cavalcade i tutaj ja miałam mały problem z rozmiarem, bo tak naprawdę nie wiedziałam, jaki Blandorek nosi rozmiar derki, więc któregoś razu przymierzyłam mu po prostu derkę polarową z Waldhausena i ja miałam rozmiar tej derki sto czterdzieści pięć i była ona no trochę za duża na Blandora, więc stwierdziłam, że chyba sto trzydzieści pięć powinna być dobra, aczkolwiek zmierzymy, zobaczymy, mam nadzieję, że będzie na niego pasować i wszystko będzie w porządku. W zestawie mamy zarówno derkę, jak i kaptur do derki, także naprawdę bardzo fajnie. Zapomniałabym o jeszcze jednej rzeczy. Ja w ogóle zapomniałam, że ja ją faktycznie zamówiłam. Jest to y, oczywiście siatka na siano. Y, jest to siatka kolekcyjna od Q H P w takim bardzo ładnym fioletowym <laughs> kolorze. Totalnie zapomniałam, że ją zamawiałam. Powiem Wam, że naprawdę te siatki to jest totalny must have. Tym bardziej jak ma się konia psuje, tak jak y, mój pięknie psuje mi wszystkie siatki. Dostałam już od Was polecenie na y, siatki bodajże od Piece of Heaven, czy coś takiego to się nazywa, że ponoć są naprawdę świetnej jakości, więc planuję po prostu stamtąd siatkę zamówić, ale póki co mam y, taką z Q H P, bo oczywiście dwie moje siatki z Kerbla już są zepsute. Jedna ma całą dziurę po jednej stronie, gdzie tak naprawdę nie opłaca się tego siana wpychać, bo ono wypada, a druga jest już zepsuta, jeśli chodzi o to mocowanie. A jeśli chodzi o derkę siatkową, to już wracamy do tematu. Jest ona w takim kolorze, ma oczywiście, o to jest chyba w ogóle właśnie ten pas pod brzuszek. Okej, to jest kaptur na pewno, już widzę. Jest ona w takim jasno-szarym kolorze i ten materiał derki jest naprawdę bardzo fajny i solidny. Nie jest on zbyt gruby, ale myślę, że naprawdę będzie fajnie chronił konika przed tymi wszystkimi owadami. Naprawdę bardzo fajnie, porządnie się prezentuje. Tutaj mamy oczywiście rzepy, Napis kawalkadę. Powiem Wam, że naprawdę jest bardzo ładna ta derka. Szczerze mówiąc, wygląda ładniej niż w internecie moim zdaniem. Już w necie mi się spodobała, ale na żywo jest jeszcze ładniejsza, bo wydawało mi się, że będzie ona bardziej biała, a jest taka fajna, jasna szara. Naprawdę przepiękny kolor i wszystkie te akcenty właśnie e, jasno-żółte przepięknie pasują do tego koloru. Uciekamy teraz na stajnię i zobaczymy, jak sprawdzą się nowe rzeczy. No i witam się z Wami już, kochani, ze stajni. Jestem już tutaj z moim blandurkiem kochanym, moim blandusiem. E, dostałam dzisiaj w ogóle od dziewczyny stajni takie słodkie zdjęcia, jak Blandorek sobie leżał i spał. <laughs> Był taki słodziutki, że nie mogę, tutaj Wam się wyświetlają. Ale jak przyjechaliśmy, to już sobie stał i jadł sianko, więc chyba sobie już pochillował, odespał, odpoczął i teraz już wcina sianeczko. Trzeba mu e, uzupełnić siatkę. Dzisiaj chcę mu pomierzyć te wszystkie rzeczy, czy są na pewno na niego dobre. Pierwsze, co musimy oczywiście e, <laughs> uzupełnić siateczkę dla Blandorka, bo on nie lubi takich końcówek, bo musi się chłopak namęczyć i się bardzo denerwuje, że musi myśleć jakieś sianko, a nie może sobie po prostu zjeść. Także pierwsze, co bierzemy się za uzupełnienie siatki. Tutaj mam tą siatkę, którą Wam pokazywałam, tak się ona prezentuje, jest naprawdę w bardzo ładnym kolorze. Także uzupełnimy ją sobie, zawiesimy dla Blandorka.
Ale nie wygląda na większą.
Nie wygląda?
No.
Nie, no myślę, że jest pojemna. Myślę, że też na pewno będzie ją o wiele łatwiej przywiesić, bo tutaj działa system sznurków. Także uzupełnimy, zobaczymy, ile siana nam tu wejdzie. Myślę, że przejściowo będzie wystarczająco, ale wypchajmy ją i zaraz zobaczymy. Ja już jestem z Blandorkiem po ląży. Dzisiaj poszliśmy sobie na lążownik, żeby chłopak sobie troszkę pobiegał, bo naprawdę miał dzisiaj wyjątkowo dużo energii. Nie nagrywałam Wam zbyt wiele teraz, bo było sporo koni na stajni, więc zaraz jak wrócimy na stajnię, to oczywiście musimy pomierzyć jeszcze, jeszcze resztę rzeczy. Musimy zawiesić oczywiście sól dla Blandorka. Ja w międzyczasie z Dawidem też uzupełniłam siatkę na siano i finalnie nie zdecydowaliśmy się uzupełniać tamtej nowej, bo okazała się być mega mała. Ja obawiam się, że ta siatka to nie starczyłaby mu na zbyt wiele, więc wolałam już wypchać tą zniszczoną po prostu i ją mocniej przewiązać, niż wypychać tą i martwić się, czy po prostu starczy mu jedzonka. Więc ta siatka na pewno tak czy siak się przyda, bo myślę, że ona będzie fajna albo na padok, albo może na jakiś transport, czy coś z tych rzeczy, więc na pewno ją w jakiś sposób wykorzystam, natomiast do boksu wydaje mi się, że jest troszkę za mała niestety. Mimo że jest ładna i, i fajna, to niestety musimy korzystać dalej póki co z tej zniszczonej, póki zamówię i po prostu przyjdzie nam ta nowa, ale ona jest spoko, bo jest <laughs> naprawdę pojemna. Jak wrócimy na stajnię, to też musimy oczywiście Blandorkowi zrobić pudełka. Aktualnie Blandorek z Dawidem się tutaj stępują już po robocie. Blandusiu, dzień dobry! <laughs> Prosimy zaprezentować. Ładnie.
Ładny kolor.
<laughs> Tego jeszcze się akurat uczymy, ale już naprawdę fajnie chłopak załapał i kombinuje, co ma zrobić z tymi wargami. Jeszcze tylko nie wie do końca, że ma przytrzymać. Czasem jeszcze kłapie, czasem mu się zdarza przytrzymać dłużej i wtedy też oczywiście jest nagradzany. O, super! Bardzo się, <laughs> bardzo się chłopak stara. A jeśli chodzi o samą lonżę, to naprawdę bardzo fajnie dzisiaj pracował. Dzisiaj skupiliśmy się mocno na zmianach tempa, czyli kus, galop, kus i kus, galop, kus, stęp. O, takie przejścia żeśmy robili. Ogólnie prawa strona jest jego gorszą stroną i jest mu naprawdę bardzo ciężko na to prawo. I na początku miałam taki problem, że on w ogóle nie chciał mi zagalopować na dobrą nogę. Było to <laughs> naprawdę straszne. Ale na szczęście już to przepracowaliśmy i bardzo się chłopak zaczął na prawo starać, troszkę się rozciągnął i teraz już tak naprawdę w większości idzie na dobrą nogę. Co, Blandorku? Co robi koninek, co? Co robi moja koninka? <laughs> Co robi moja koninka kochana? Dobra, teraz przyszła pora na zmierzenie nowego sprzętu y, dla pana Blandorka. Ja szczerze mówiąc nie wiem, czy on kiedykolwiek miał na sobie musz, y, maskę na muchy. Derkę być może miał, aczkolwiek chyba nie, niezbyt lubi. No ale będzie musiał się przyzwyczaić, bo to jest dla jego dobra, także próbujemy mu zmierzyć tą machę. Pokaż się.
Nope.
Chodź, chodź. <laughs> Nie bój się, nie bój, chodź. No ja wiem, mamunia pszczelarza z ciebie zrobi. Drugie uszko zaaplikowane. Coś tu zapewne poplątałam z zapinaniem i będzie trzeba popoprawiać, ale generalnie jest dobra. Myślę, że jest idealna i na pewno będzie mu o wiele lepiej w tej masce. Myślę, że też e, chyba najlepiej byłoby tą maskę w ogóle zakładać pod kantar. Tak mi się wydaje, że będzie najsolidniej to wszystko leżało i nic mu nie będzie spadać. <laughs> Wygląda bardzo śmiesznie, ja mu wzięłam rozmiar kop. Ta maska jest też o tyle fajna, że ona ma tutaj jakby usztywniany ten pasek Equiline, dzięki czemu ta maska nie będzie jakoś mocno <laughs> wchodzić w uszy. Ja wiem, musisz się przyzwyczaić, wiem. I tutaj na chrapki też na pewno mu będzie super wszystko chronić. Tutaj też, jak możecie zobaczyć, to można sobie odpiąć albo zostawić i wszystko jest obszyte takim milusiem polarkiem, także naprawdę top, jestem zadowolona. Muszę się tutaj y, ogarnąć z tymi wszystkimi paskami i tak dalej. I prrr. Zobacz, jak fajnie. Muszę zobaczyć, czy rozmiar jest dobry. Jeszcze nie będę cię dzisiaj w tym zostawiać, bo bez sensu miałabym to robić. Maska jest na pewno dobra na niego, <laughs> tylko troszkę mu się jeszcze nie podoba, musi się do niej przyzwyczaić. Troszkę go wkurza to, że ma to przedłużenie na chrapki i to chyba jest najgorsze dla niego. Ale jeśli będzie jakiś problem, to ja po prostu mu to zdejmę. Zastanawiam się tylko nad rozmiarem derki, czy ona na pewno jest dobra i zastanawiam się, czy jednak nie wziąć rozmiar większej, bo żeby miał taką większą swobodę ruchu, bo wydaje mi się, że troszkę jest za mocno ściśnięty. Myślę, że jednak musi mieć sto czterdzieści pięć niestety. No i ja witam się z wami już kolejnego dnia na stajni, bo poprzedniego dnia był taki młyn na stajni, że po prostu nie miałam jak tego wszystkiego nagrać. Jesteśmy aktualnie na padoczku u Blandorka i jak możecie zobaczyć, mam tutaj tą nową siatkę. Ona okazała się być bardzo mała i po prostu do boksu się nie nadaje, ale na całe szczęście już znalazłam dla niej zastosowanie, ponieważ będzie służyła jako siatka na siano na padok, więc lecimy ją uzupełnić, bo już tak naprawdę ją przywiesiłam, to siatko <laughs> To sianko zostało zjedzone, także musimy uzupełnić ją od nowa, no i przynieść i przywiązać, także lecimy na stajnię uzupełnić. Dobra, Blandorek już odprowadzony do boksu, bo przyszła pora obiadowa, wsypałam mu obiadek, już ma zamontowaną oczywiście sól w boksie, którą <laughs> zamawiałam. Wisi sobie ona dokładnie o tutaj i widać, że już z niej korzystał, bo jest dosyć mocno wylizana z jednej strony, jak możecie zobaczyć. I już tak naprawdę pierwszego dnia, jak przyniosłam tą sól, to od razu zaczął sobie ją lizać. I co? Siatka zrobiona, uzupełniona. Musimy jeszcze zrobić pudełka dla Blandora i weźmiemy się chyba za to teraz. Ja Wam pokażę, jaką ma teraz dietę, bo troszkę się pozmieniało. Zmienił się przede wszystkim rozmiar pudełek dla Blandora, bo teraz mamy takie sześć i pół litra. Na razie jesteśmy jeszcze w trakcie zmiany tej diety, więc y, robimy to tak na delikatnie. Jeszcze Blandor nie ma takich pełnych dawek, które powinien dostawać, więc Blandorek jeszcze dostaje pomniejszone dawki tak naprawdę o pół z tych nowych rzeczy, które powinien dostać. Obcięliśmy mu owies. Miał trzy kilo, teraz ma dostać dwa kilo. Dodatkowo dostaje sieczkę, tylko troszkę inną sieczkę niż dostawał i balanser. Zaraz Wam wszystko pokażę, też powiem, w jakich dawkach dostaje. I to jest dieta póki co jeszcze niepełna, bo dostaje pół tych dawek właśnie nowych pro- produktów. Tak naprawdę za kilka dni będzie już mógł dostawać pełne dawki, więc będzie dostawał w sumie to razy dwa. <laughs> No i co? I, i uzupełnił mu te pudełeczka. To jest też taka dieta y, przejściowa. Zobaczymy, jak on będzie na niej funkcjonował i później będziemy ewentualne zmiany też wprowadzać. I tutaj też ogromne podziękowania dla teamu OptiFit za ułożenie nowej diety dla Blandorka, żeby była ona bardziej zbilansowana i dopasowana do niego. Także wielkie, wielkie podziękowania i tutaj będziemy wszystko testować. Ma też do nas przyjechać za jakiś czas dietetyk, żeby obejrzeć go na żywo, zważyć i później będziemy <laughs> kombinować dalej, ale póki co to jest taka dieta na przejście, więc pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Pierwsze co to sypię owies, standardowo do każdego pudełeczka. Jeśli chodzi o sieczkę, to tak się ona prezentuje. Jest to sieczka Cool Condition and Shine od, Gen- od Denji oczywiście. I ma ona taką bardzo fajną strukturę, bo jest ona taka, e, taka milutka w dotyku, jakby była dosłownie oblepiona jakimś olejem, taka jest delikatna, mega fajna i naprawdę przepięknie pachnie, aż samemu chciałoby się jej spróbować. I póki co taka miareczka leci na trzy posiłki, ale już niedługo będą to dwie, dwie miarki, bo tak jak Wam mówiłam, to jest póki co pomniejszone, żeby ze spokojem wprowadzić mu tą dietę i żeby nie było żadnych rewolucji i problemów przy zmianie. Także póki co jest tak, a już za kilka dni będziemy to zmieniać i będzie jej też o wiele więcej. Dlatego też musiałam po prostu kupić większe pudełka, żeby wszystko mi się tu mieściło, bo no byłoby ciężko. Dobra, i do tego wszystkiego leci jeszcze balanser. Balanser jest z Saracena, to się nazywa Essential Balancer, jest on z Saracena, jest on w formie takiego peletu, już Wam pokazuję, jak to wygląda. Tak się to prezentuje, ten balanser jest w formie takiego peleciku małego i póki co do każdego posiłku leci po sto gram, a później będziemy to zwiększać do dwustu na każdy posiłek.
Do obiadku Blandorek dostaje dalej olej lniany, czyli ten Kentucky Caron Oil od Forana. Jest on naprawdę świetny, super się sprawdza, jestem z niego bardzo zadowolona. Natomiast ten preparat Foran Coopervit, czyli ta miedź, którą brał na wymianę sierści, już jedzie do domku, bo sierść już wymieniliśmy, także e, tego podawać już nie musimy. On dostawał ten preparat przez miesiąc chyba, czyli w sumie tak jak powinien, już dalej nie będzie tego dostawał. Zostajemy na oleju i muszę przywieźć z domu, bo mam dla niego wielką butelkę właśnie takich ogólnych witamin, taką multiwitaminę, którą z powodzeniem można u koników stosować. Tak naprawdę to będzie tyle w dzisiejszym odcineczku. Ja jeszcze Blandorka sobie na spokojnie rozczyszczę, wyczyszczę, żeby się błyszczał <laughs> z tych wszystkich zaklejeczek, co się spocił. Koniecznie zostawiajcie łapeczki do góry, a my widzimy się w kolejnym odcinku.